Bursztynowa komnata, złoty pociąg, zagadkowe sztolnie w Górach Sowich, zamek Książ, podziemia tego zamku to tajemnice, które od lat rozbudzają wyobraźnię badaczy, poszukiwaczy, eksploratorów i dziennikarzy. Jednym, co spaja wszystkie te miejsca, te wszystkie wydarzenia, jest tajemnica. Tajemnica związana z zagadkowymi wydarzeniami, jakie miały miejsce u schyłku drugiej wojny światowej. Za krainę obfitującą najbardziej w tego typu zagadkowe wydarzenia przyjęło się uważać region Dolnego Śląska i słusznie, ale nie tylko ten region jest bogaty w zagadki i tajemnice związane z drugą wojną światową. Także Górny Śląsk posiada wiele swoich tajemnic, a miastem, w którym znajdziemy ich najwięcej, jest Bytom. Tutaj też znajdujemy się dzisiaj i kanwą naszego dzisiejszego odcinka będzie tajemnica szybu południowego, a więc miejsca położonego na styku Bytomia i Zabrza. Szyb południowy był częścią nieistniejącej już dzisiaj kopalni Miechowice. Kopalnia ta powstała w roku tysiąc dziewięćsetnym, a w tysiąc dziewięćset szóstym została przekształcona na kopalnię Prusy. To właśnie dla tej kopalni, dla potrzeb tej kopalni utworzono szyb południowy, który pełnił rolę szybu częściowo zjazdowego, ale przede wszystkim wentylacyjnego. Dostarczał on powietrze dla południowego pola tej kopalni. Szyb oddano do użytku w roku tysiąc dziewięćset trzynastym, a wyłączono z użytkowania w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym. Wielu publicystów, wielu badaczy twierdziło, iż było to wynikiem olbrzymiego pożaru, który miał mieć miejsce w szybie, jednakże okazało się to nieprawdą. Szyb w związku z tym, iż pole południowe zostało wyczerpane, niemal nie znajdował się tutaj już żaden węgiel, został uznany za zbędny i w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym został otamowany i wyłączony z użytkowania. Wydawałoby się zatem, iż rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty przyniósł koniec szybu południowego. Nic bardziej mylnego, albowiem rok ten okazał się tak naprawdę dopiero początkiem. Początkiem legendy, która trwa do dzisiaj.
Szyb południowy, jak dzisiaj wiemy z zeznań naocznego świadka Fryderyka Biegonia, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym postanowiono przywrócić do życia. Na miejscu, które zostało ogrodzone, pojawili się żołnierze S S, robotnicy przymusowi, ale także pracownicy specjalistycznej firmy odbudowującej kopalnię i tego typu infrastrukturę górniczą, przywiezieni specjalnie z Westfalii. Należy zatem zadać pytanie, w jakim celu zdecydowano odbudować szyb południowy. Otóż pośród badaczy i znawców tego tematu funkcjonują cztery hipotezy. Z tych czterech właściwie trzy możemy przyjąć za w miarę logiczne, jedną należałoby odrzucić. Tą pierwszą hipotezą, którą myślę moglibyśmy odrzucić na początku, jest hipoteza postawiona w latach sześćdziesiątych przez jednego z dziennikarzy, a dzisiaj kontynuowana, twórczo rozwijana przez Leszka Adamczewskiego, autora i pisarza książek, jest ta mówiąca o tym, iż w szybie południowym miało powstać laboratorium produkujące nową broń Hitlera, konkretnie bombę węglową. To właśnie tutaj, w chodnikach, do których prowadzi szyb południowy, miały odbywać się testy tej broni, próbne wybuchy, a także jej konstruowanie. Myślę, że w związku z faktem, iż nigdzie nie znajdziemy jakichkolwiek informacji o tym, aby Miechowice, kopalnia Miechowice czy szyb południowy były miejscem, w którym konstruowano by lub badano jakąkolwiek broń, tą hipotezę możemy spokojnie odrzucić. Pozostałe trzy hipotezy mówią o tym, co dla poszukiwaczy najcenniejsze. A więc pierwsza hipoteza mówi o tym, że w szybie południowym zostało ukryte złoto, druga, że dzieła sztuki, trzecia zaś o aktach katowickiego gestapo. Skąd wzięły się owe hipotezy? Otóż, aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się do przełomu lat tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Wtedy to mroźnej zimowej nocy pojawić się tutaj miały tajemnicze ciężarówki, z których wypakowywano skrzynie różnej wielkości i zwożono je w głąb szybu. Według informacji niepotwierdzonych, ale jednak krążących do dzisiaj, miały one spocząć na poziomie minus trzysta siedemdziesiąt metrów w chodniku, do którego prowadzi właśnie szyb południowy. Przechodząc zatem do krótkiego omówienia trzech hipotez, o których mówiliśmy wcześniej, należy powiedzieć, iż za każdą z nich stoją jakieś przesłanki, stoją jednakże także przesłanki je w sposób pewien wykluczające. Jeżeli chodzi o hipotezę pierwszą, czyli o złoto, no to jest oczywistym, iż tutaj mamy dwa zeznania świadków, którzy widzieli te złoto nawet. Jednym z nich był były pracownik kopalni węgla kamiennego Rozbark w Bytomiu, który informacją o tym, że był jedną z osób wykorzystanych do przenoszenia skrzyń ze złotem, przekazał swojemu koledze z pracy, który następnie podzielił się nią z dziennikarzem tygodnika Życie Bytomskie. Tu jednakże należałoby podejść do tego troszkę sceptycznie. Wiemy wszyscy, ile waży złoto. Jeżeli skrzynia zawierałaby kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt sztabek złota, to byłaby po prostu nie do uniesienia.
Skrzynia powinna zawierać dwie, trzy, może cztery sztabki, żeby jeden człowiek lub dwie osoby mogły ją przenieść. Ale taka hipoteza została potwierdzona także przez znanego radiestetę Tadeusza Zbieginiego. On to w latach dwutysięcznych na zaproszenie dziennikarzy tygodnika Życie Bytomskie zbadał to miejsce radiestezyjnie i z jego opinii wynika, iż w tym miejscu właśnie schowane pod ziemią jest wiele ton złota, a także cenne precjoza, przeróżne inne kosztowności. Jeżeli chodzi o dzieła sztuki, no to musimy pamiętać, że co prawda Niemcy ukrywali dzieła sztuki i to jest fakt, o którym wszyscy wiemy, choćby po kazusie kopalni Merkers, to jednak była to kopalnia soli. Nie była to kopalnia węgla kamiennego, a więc miejsce narażone na wilgoć, na wszechobecną wodę, gdzie dzieła sztuki mogłyby ulec po prostu zniszczeniu. Jednakże wiemy także, iż Niemcy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym nie spodziewali się, iż stracą Górny Śląsk. Być może zakładali, że wrócą w to miejsce za chwil kilka, za miesiąc, dwa, trzy, pięć i wtedy spokojnie je wydobędą. Nie zakładali po prostu długotrwałego pobytu dzieł sztuki pod ziemią. Jeżeli zaś chodzi o trzecią hipotezę, tą mówiącą o ukryciu w szybie południowym akt katowickiego Gestapo, to za tą hipotezą przemawia fakt, iż większości tych akt nie odnaleźliśmy do dzisiaj. Przemawia za tym także fakt, iż w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych podejmowano co prawda próby dotarcia do chodnika na poziomie minus trzysta siedemdziesiąt metrów, ale nie podejmowano ich skutecznie. W latach sześćdziesiątych zainicjowane zostało przez Główną Komisję Badania Zbrodni Hitlerowskich na Narodzie Polskim śledztwo mające wyjaśnić, czy w szybie południowym doszło do zbrodni ludobójstwa polegającej na zamordowaniu robotników oraz jeńców poprzez wrzucenie ich w czeluść szybu. Śledztwo to zmierzało także do spenetrowania czeluści szybu, jednakże nigdy do tego nie doszło. Jest to dość dziwne, albowiem Główna Komisja Badania Zbrodni Hitlerowskich na Narodzie Polskim była organizacją działającą wcześniej skutecznie. Prowadzone przez nią prace wielokrotnie kończyły się sukcesami. Tak jednak nie stało się w przypadku szybu południowego. Przemawia za tym także fakt, iż kopalnia węgla kamiennego Miechowice, która istniała do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, także nie podjęła próby przebicia się do chodnika na wspomnianym wcześniej poziomie, mimo iż było to dla niej nietrudne. Niedaleko przebiegał bowiem chodnik będący w gestii kopalni węgla kamiennego Pstrowski. Wystarczyło przebić się z jednego chodnika do drugiego i wyjaśnić sprawę, czy na poziomie minus trzysta siedemdziesiąt cokolwiek się znajduje. Tego jednak nie zrobiono. Dlaczego? Być może dlatego, iż jak wiemy dzisiaj, dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej, dzięki aktom, jakie są tam przechowywane, wielu komunistów, którzy po drugiej wojnie światowej tworzyło właściwie system komunistyczny także na Śląsku, było w czasie wojny współpracownikami Gestapo. Być może komuniści obawiali się tego i znajdują się tam akta ich partyjnych towarzyszy, co skompromitowałoby ich samych, a także tworzony przez nich system.
Tak naprawdę jednak nie wiemy, czy i co ukryto w czeluściach szybu południowego. Trwają jednakże cały czas prace zmierzające do wyjaśnienia tej zagadki. W roku dwa tysiące dwunastym dyrektor Zakładu Górniczego Siltech, kontynuatora kopalni węgla kamiennego Pstrowski, zapowiedział przebicie się do chodnika na poziomie minus trzysta siedemdziesiąt metrów i wyjaśnienie tego, czy faktycznie zostało tam coś zdeponowane. W tym samym czasie, właściwie od roku dwa tysiące szóstego, trwają również prace specjalistów mające na celu przebicie się do chodnika od góry. Nie przynoszą one na razie rezultatów, jednakże być może kiedyś także i one doprowadzą nas do rozwiązania tajemnicy. W roku dwa tysiące dwudziestym, dosłownie kilkanaście dni temu, miasto Bytom nawiązało rozmowy z zarządzającą tym terenem spółką restrukturyzacji kopalń. Miasto Bytom chce przejąć teren będący kiedyś szybem południowym i wybudować tutaj atrakcję turystyczną. Temu przedsięwzięciu należy wyłącznie kibicować.